Już po zakończeniu konferencji na temat scalania gruntów w gminie Pietrowice Wielkie, pierwszej gminie w Polsce, rozmawiamy, można powiedzieć, z aspirującą gminą do tego miana. Być może gmina Rudnik będzie drugą w Polsce gminą, która pierwsza scali grunty. Tego życzyć panu wójtowi Piotrowi Rybce, bowiem na terenie gminy znajduje się tutaj w powiecie raciborskim chyba najwięcej obszarów rolnych, najwięcej tych ziem, które można byłoby poddać scalaniu. Jak pan dzisiaj wysłuchał tych wszystkich wystąpień, wskazań, też pochwał, to jak pan patrzy w przyszłość, panie Piotrze, jeżeli chodzi o ten temat scalania gruntów? Wiem, że to nie są już te same warunki, które były, kiedy Pietrowice Wielkie podejmowały to wyzwanie.
Tak, zgadza się. Dużo roboty przed nami, ale powiem panu też tak, że my się też nie zatrzymujemy, tylko chcemy w najbliższych tygodniach po raz kolejny <clears throat> zwoływać zebrania wiejskie, na których właśnie ten temat ma być takim tematem przewodnim i żeby zachęcić tutaj mieszkańców, zachęcić rolników do tego, ażeby te wnioski składali, żeby jak najwięcej tej całej papierologii mieliśmy już, że tak powiem, tak pospinanej i tak poszykowanej, żeby otworzyć sobie te furtki, podobnie jak to zrobiły Pietrowice kilkanaście lat temu. W tej chwili Pietrowice, widzimy, cieszą się już z nowych rowów, z nowych dróg, które służą nie tylko rolnikom, ale również służą w dużej mierze w turystyce, gdzie rowerzyści, gdzie również częściowo są wykorzystywane przez hodowców koni, jak również osoby spacerujące z kijkami. Można różne rzeczy realizować, jak się ma wspaniałą infrastrukturę. Dlatego my też, jako tutaj gmina Rudnik, prowadzimy rozmowy ze starostą, zachęcając tutaj właśnie wszystkie strony do tego, ażeby właśnie podobny kierunek obrać i żeby jak najszybciej zrealizować to zadanie, bo naprawdę widzimy duży potencjał w tym, ażeby właśnie gmina Rudnik była w stu procentach, w stu procentach scalona, bo na chwilę obecną mamy przygotowaną dokumentację już na kilka sołectw, między innymi na Modzurów, Dolędzin, na obręb Jastrzębie, Rudnik, Strzybnik, Szonowice. W tym jednym zakątku brakuje nam tutaj obrębu Gamów, ale przesu- chcemy przesuwać się dalej na Ponięcice, Czerwięcice i kolejne sołectwa. Tak jak powiedziałem, sołectw mamy czternaście. No i bardzo by mi zależało na tym, żeby jak najszybciej i jak najsprawniej ogarnąć ten temat, żeby starostwo widziało, że gmina jest, tak można powiedzieć, jak nie w stu procentach, ale już przynajmniej, nie wiem, w sześćdziesięciu, siedemdziesięciu procentach przygotowana, gotowa do dalszych działań, by ta furtka się jak najszerzej otworzyła i te działania były jak najszybciej widoczne.
Tutaj było wspomniane, że samorząd występuje w tym procesie, procesie scalania jako ro-, taka rola mediatora, kogoś, kto pośredniczy, kogoś, kto musi przekonać, też mieć pewien taki autorytet, ale przede wszystkim wiarygodność wobec tych gospodarzy. Dla pana to, to jest też taka szczególna rola. Pan jest wyrosłym z tego środowiska rolniczego, z Gamowa, gdzieś ma pan wielu sąsiadów, którzy są rolnikami. Wie pan, jak to się zmieniło też, jeżeli chodzi o taką strukturę agrarną. Przecież rolnicy, którzy kiedyś żyli z kilku hektarów, mieli kilka sztuk czy bydła, czy hodowali na przykład świnki, to dzisiaj to już jest zupełna niespotykalność. Dzisiaj farmerzy funkcjonują z wielkimi areałami. Czasem się nawet żartuje, że tych, tego zwierzę-, zwierząt hodowlanych jest więcej niż mieszkańców we wsi jakiejś, jakiejś którejś, bo, bo to jest tak duże przedsiębiorstwo rolne.
Zgadza się. Tutaj mamy na terenie naszej gminy bardzo y, dużo rolników dużych. To już są, można powiedzieć, przedsiębiorstwa, i, y, ale też y, scalanie to nie tylko otwarcie furtek właśnie tym dużym, ale również tym małym, bo chcemy też, ażeby właśnie ten mały rolnik nie był gdzieś tam zdeptany, można powiedzieć, albo jakoś, nie wiem, zapomniany. Chcemy, ażeby każdy miał podobne szanse. Chcemy, ażeby y, dzięki tego typu działaniom to, co powiedziałem wcześniej, co zostało dzisiaj też pokazane, żeby otworzyć furtki wszystkim rolnikom, w tym momencie również mieszkańcom, turystom, bo te działania to nie jest tylko skupienie się właśnie na samym rolnictwie, bo nasza gmina, jak Państwo wiecie, słynie z zabytków. Mamy zabytków sporo, ale żeby też te zabytki pokazać, to też musi być odpowiednia infrastruktura drogowa i w tym przypadku to nie tylko główne drogi, drogi powiatowe, owszem, są bardzo ważne, tak samo drogi gminne, ale chodzi też o to, ażeby móc otworzyć te furtki właśnie gdzieś tam z boku, za wioską, żeby te, te drogi, te, te ścieżki były na tyle bezpieczne i też utrzymywane w takim stanie, żeby one były nie tylko przejezdne, bo niektórzy mówią, wystarczy, że ona jest równa. Guzik prawda, ona musi być utwardzona, ona musi być na tyle dobrze zrobiona, że praktycznie można różnym pojazdem, piechotą bez problemu przejść. Ale tutaj też otwiera się kolejna furtka, mianowicie też nieraz widzieliśmy problemy związane na przykład z pracami geodezyjnymi i nieraz były nawet firmy takie, które za bardzo nie chciały się podejmować prac na terenie naszej gminy, a dzięki tego typu działaniom mamy już mapy cyfrowe, możemy naprawdę różne rzeczy robić w dużo szybszym tempie i dzięki temu właśnie ta realizacja tych zadań jest dużo, dużo sprawniejsza.
Na koniec jeszcze, panie wójcie, bo scalanie to jest także inwestycja w meliorację. Tutaj system melioracyjny, system rowów Przecież gmina Pietrowice Wielkie zyskała trzydzieści siedem kilometrów rowów melioracyjnych. Dzisiaj przy tych warunkach nawalnych deszczów, które naprawdę pustoszą skutki takich nawałnic okolice, to jest chyba istotne i to jest rozwiązanie pewne problemu takiego, który pojawił się w ostatnich latach. Też nie ma na niego do końca środków takich miejscowych, gminnych, a przy scalaniu można to załatwić.
Zgadza się. Tutaj przy współpracy właśnie z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska, przy współpracy z Wodami Polskimi można naprawdę dużo przedsięwzięć zrealizować, odbudowy zbiorników, które już właśnie podczas scalania już mniej więcej są te miejsca wyznaczone, gdzie to ma być. Oczywiście zmiana w planie zagospodarowania, ale jeżeli te roboty są posuwane na bieżąco w odpowiednim tempie, to naprawdę można wiele rzeczy zrealizować i można wspólnie razem cieszyć się właśnie, właśnie z takich przedsięwzięć.
Bardzo dziękujemy. Pan Piotr Rybka, wójt Rudnika. Dzięki. Super.